Witam, witam. Dzisiaj będziemy eksplorować kolejny opuszczony dom. Może zacznijmy od tego pomieszczenia. Wow, zobaczcie. Wózek inwalidzki i pianino. Zobaczcie, jeszcze pianina. Nigdy w opuszczonym domie nie znaleźliśmy. To jeszcze na ziemi, zobaczcie, nuty leżą. Działa jeszcze. Coś pięknego. Co jest w tej szafie? Nic nie ma. Jak widzimy, pokój nam się ciekawie zapowiada. Na ziemi leżą same nuty. Zobaczymy trzeci raz do tego pokoju. Takie widzimy wielkie szafy, kufry, różne, różne rzeczy. O, strop się już wali. Stare meblościanki. Jakiś boiler, tak wygląda na nowy jakby. Beethovena sonata, zobaczcie. Na fortepianie. Przejdziemy dalej. Mamy kolejny pokój. Kolejne po prostu takie stare meblościanki. Przetwory jeszcze zostały. Jestem cały od pajęczyn. O kurde, zobaczcie, jak góra wygląda. No, nie wiem, czy tam chyba już do góry nie pójdziemy. Trzeba uważać. O, śmierdzi to coś. Nie wiem, jak ten strop, żebym na piwnicy nie spadł. Też mamy jakieś obrazki święte. Tak. Przejdziemy sobie tutaj dalej. Pajęczyn bardzo dużo. Czyli nikt tutaj nie chodzi. Tu ma jakiś telewizor stary, zobaczcie ten telewizor. Tam kolejny telewizor. Tu była pewnie kuchnia była. Wszędzie takie te stoły okrągłe stare. Zobaczcie ten piec, jaki jest ciekawy.
Przejdziemy trochę dalej jeszcze. To jest piwnica, z tej piwnicy właśnie przyszedłem, inaczej się tu do tego domu nie da dostać. Tu mamy główne wejście. Już takie klimatyczne. A tam na górze, jak widzieliście, ten strop nie wyglądał za dobrze. Nie wiem, co z tymi schodami, co po nich idę. O kurde, patrzcie tutaj. O, tu jak... No ale tu chyba nie ma co bardzo co ryzykować. Powiem wam, to już jest na, na spadnięciu całe w zasadzie. A liczniki nowe. Tak tylko wejdziemy z boku. Co tam jest? Aha, tu była toaletka jakaś, jak widzimy. Taki pokój do spania był. Tam już nie będziemy wchodzić. Może po tym, tym, o tak. O, tam jest maszyna do szycia jeszcze. Tu widzimy też jakieś szafki. No tak jak mówię, to już jest skrajnie niebezpieczne, ale tam już też chyba dalej nic nie ma. No, dużo rzeczy się zachowało, bardzo dużo. Znowu taki stół. Frania jeszcze, zobaczcie. Tak, kurde. No, trochę mało światła jest. Ciekawe wyglądają te schody. Wszystko to jest tak niebezpieczne strasznie już tutaj. Żeby to zobaczyć, jak to wygląda. Zobaczcie wszystko z góry, nie? Jakbym tutaj przeszedł, to <laughs> na pewno by to już wszystko runęło. Zobaczcie. No. Taki grzejniczek nowy. No powiem wam, naprawdę ciekawy obiekt. Ciekawego te pianino tutaj robi naprawdę dobre, dobre wrażenie. No wiadomo, tam jeszcze jakieś są pozostałości w tych szafkach. Idziemy zobaczyć tam jeszcze co w piwnicy. Dobra. Ja w zasadzie przyszedłem z tej piwnicy. Nie wiem, czy tam coś ciekawego jest. Kurde, lampę mam słabą. Ojej, ojej. No, tu już chyba nic nie widzicie. Się może latarkę jakbym wziął. Z tego miejsca będę się z wami żegnać. Myślę, że no, może tam nie był duży ten dom, ale na pewno ciekawy. Jeżeli wam się podobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. No i do następnej wyprawy. Na razie, cześć, hej.